Dobra, wyłączyłeś sobie resource packa?
Tak, mogę wbijać?
Nie, jeszcze nie, bo do tego nie potrzebujesz resource packa, ok?
Dobra, nie, mam wyłączony,
Dobra. To już wszystko robię, już wstawiam i już wszystko będziesz wiedział, ok?
Dobrze.
Dzisiaj tak dla odmiany nie będę ci podpowiadał, żebyś nie wiedział, bo to jest banalne, banalne, więc nie będę ci podpowiadał.
Dobra.
Zobaczymy, co ci z tego wszystkiego wyjdzie. Ach, te datapaki z Puzonem, ale co by się okazało, że tego jednego, jedynego razu akurat nie wgrałem żadnego datapaka, a Puzon przez cały odcinek zastanawia się, co tak naprawdę jest wgrane i co jest nie tak z tym Minecraftem. I tak właśnie zrobiłem dzisiaj, więc zobaczcie, jak to wyszło. O, jest Joining World. Dobra, zapraszam cię.
Czy mogę wejść? Spoko. Dobra.
Możesz wejść. Mamy chyba nawet nie najgorszy spawn.
Siadam, możesz nagrać i rozpierdolę sekundę tekstu, datapacka.
No.
O, nie wybuchło, jest super. Zaczynamy od dircika.
I wypadają nasiona, wow. Jak mówiłem, nie podpowiadam ci. Ja zacznę sobie standardowo.
Najgorsze jest to... Nie, no kurwa, mówisz, że banalne. Będzie ciężkie coś czuję, ale ogarnę.
Banalne będzie. Jeśli nie ogarniesz co to, to nie wiem, co mam ci <laughs> powiedzieć.
Dobra.
Ja sobie wydobędę akację. To była akacja?
Tak.
A wiesz, jak wygląda akacja w prawdziwym świecie?
Tak, crafting zrobiony. Nigdy kurwa nie wiem żadnej rzeczy. Nie wiedziałem do połowy kanału, jak wygląda rabarba. Myślałem, że to jakiś owoc.
<laughs>
Ale co? A tu drewno było! Aaaa, już tak się zastanawiam, skąd ty...
A tyś myślał, że co?
Że stone. <laughs>
A, to niezły stone.
Ja tak mówię, skąd ty stone'a wziąłeś takiego wytrzymałego?
Nie wiem skąd bym miał wziąć stone'a, ale czekam. Ty masz więcej kobla, czy muszę sam pójść?
Musisz sam pójść.
Dobra, no to daj mi drewniany kilof chociaż.
Halo, ja mam cały secik już, wszystko.
<laughs> Jest taka... A, cały secik, kamienny chyba.
I idziemy na wioskę, idziemy na wioskę.
Na wioskę? A po co na wioskę?
No, ja zaraz, no zaraz znajdę wioskę, mordo.
A, bo mówisz, że na wiosce znajdziesz...
Jesteśmy w tak dobrej, to jest tak dobry seedzik, że ja tak robię.
Aha.
O!
I lecisz, mówisz?
Czuję wiosiunię i lawapulkę, no.
Już idę za tobą, hopie. Nie, tam chyba w tą...
Lawapuleczka będzie niedaleko.
A, w tą stronę polazłeś. I co, jest wioska?
No, ale ładny, ładny, tak, no jest.
A jest rzeczywiście wioska.
Ładny seedzik jest, no właśnie jak widzę, kurwa, drzewa akacjowe obok pustyni, to ja normalnie, aż mnie brzuszek tak zaswęduje od spodu.
A, bo to, że to jest znak, że jest wioska, tak?
Nie, to jest znak, że będzie blisko lawapulka, bo na pustyni najłatwiej widać. <laughs>
Ty pamiętaj, żeby się zastanawiać, co tam wiesz, co może się zmieniać, nie? O, krówki znalazłem.
Cały czas, cały czas. Zebrałem sobie, sprawdzam, czy zrobię zboże z bloku zboża. Udało się, więc jest super.
Zboże z bloków zboża?
Tak, chcę zobaczyć twoją walkę, bardzo chcę zobaczyć twoją walkę, bardzo.
Ja się nauczyłem od Mateusza El Kozako. I pa, jak bije go, widzisz? Pa.
Bardzo ładnie bijesz, bardzo dobrze.
Dobra. No, dobra, pa. I połamany chłop. No i bęk. I chyba mi kwiatek wypadł, albo dwa z niego. Nie wiem czemu.
O, jest kowal, zajebiście.
Co tu nakradłeś, złodzieju?
Trzy obsydianu, miecz żelazny. Ogólnie, kurwa, bogaty jestem.
Ja znalazłem dla ciebie jedną rzecz, Mateuszku.
Jaką? Już masz coś z datapaka? Bo miałeś mi nie podpowiadać.
No nie będę ci podpowiadał, patrz.
No.
To jest podpowiedź.
To leżało randomowo w jakimś domku.
A, dobra, czyli to nie jest kurwa podpowiedź.
<laughs> To nie jest podpowiedź, bo nie wiem, co mam ci tu podpowiedzieć w tej kwestii, bo mówiłem ci, że ci nie będę podpowiadał.
A ile żelaza ci wyszło? Ile żelaza ci wyszło?
Trzy sztuki mam.
A, 3 sztuki, kurwa.
Trzy sztuki, tak.
Dobra.
Jeśli chcesz, to mogę ci oczywiście dać to żelazo. Jeśli chcesz sobie tam, wiesz.
Nie, spoko, spoko. Myślę, co tu się zaraz odpierdoli. Ja coś że to będzie nagłe, typu robi się noc, o kurwa, wybucha świat, pff, i chuj.
Nie, że w nocy coś się będzie działo?
Nie wiem, no na razie nic się nie stało, nic. I czekaj.
No na razie nic, Mateuszku. Na razie jest spokojnie.
A to ja... Dobra, spokojnie.
Na razie jest spokojnie.
Ja będę spokojny.
Nie, no ja wiesz, na razie czekam na jakąś twoją, wiesz, jakiś twój ruch, nie?
Co moją kurwa? Przecież tutaj nic się nie dzieje na razie.
No nie, na razie nie. Znaczy, tak.
O ty kurwa. Wiedziałem, że trzeba na coś poczekać. Albo coś wywołać. Dlatego, o, dobra, mam pomysł, mam kurwa pomysł. Czy dasz mi jedno żelazo?
Oczywiście, Mateuszko, nawet 3 sztuki ci przeznaczę, proszę.
Nie, jedno mi starczy.
Chcesz chlebek, czy masz?
Mama, mam chlebek, wszystko jest super.
Masz chlebek, dobra.
Dobra, w takim razie potrzebuję jeszcze jednej rzeczy.
To masz lawy w ogóle 2 sztuki, nie wiem, czy cię to interesuje również.
Nie, spokojnie.
A, okej, dobra. Ej, a tu jest?
Czy to jest ten tak zwany Nether update jakiś pojebany z twojej strony?
Na co, popłynąłeś się utopić, czy co?
Tak. Co żeś przygotował? Nie no, w kurwa, powiedz mi, proszę, poddaję się. Nie, kurwa, ale mnie psycha siada.
Nie, no lecisz, lecisz, nie. Możesz zgadywać, możesz zgadywać. Jak coś trafisz, to ci powiem. Albo będziesz chociaż blisko.
Ja liczę na to, że wiesz, że ja sobie zrobię speedrunka do Netheru i tam będą na przykład moby z Real Worldu i powiesz, ha, ha, zwykłe moby zjebie. A ja powiem, o Jezus Maria, ale mnie sprankowałeś.
No dobra, no to możesz robić speedrunka, jakby no.
To jest pierwsza kwestia, ale mam jeszcze kilka.
Mhm. Domyślam się, że masz jeszcze kilka, które możesz tutaj, wiesz, w sensie ogólnie datapaki są takie, że...
Coś czuję, że zrobisz, też czuję, że zrobisz pranka, że wejdziemy do Netheru, a ty powiesz, no ale to w Overworldzie, wystarczyło kurwa świnię dotknąć. I tego się boję, ale mówię, dobra, nie.
Nie no, ostatnio robiliśmy świnie i widziałeś na przykład, że świnie na początku troszkę lewitowały, więc byłeś w stanie się jakby domyślić.
To troszkę. W sensie, no to wtedy znaleźliśmy wioskę, pamiętaj. A myślę, że minęliśmy z 10, nie, to jest fontanna, jeb fontanny.
Tam coś chyba jest? <laughs> Nie, to jest fontanna.
To jest powiedzenie, dzięki którym idę przez życie. Jeb fontanny.
Dobra, nie ma problemu. Ja fontanny. Dobra, nie ma problemu. A jak jakaś fontanna stanie ci na drodze?
Nie no, błagam, choć troszeczkę podpowiedź, troszeczkę.
Nie mogę, Mateusz.
Troszeczkę, no błagam, kurwa, żebym miał jakiś znak od ciebie. Daj mi znak!
Dobrze, Nether to może być dobra opcja.
Dobra, zajebiście. Haha.
W tym momencie wyciszyłem się na Discordzie, powiedziałem mu, że może to jest dobra opcja.
Nie no, kurwa, nie ma. Chyba. To jest kamień po prostu. To jest jakaś szczelina. Szczelina!
Może.
Alina! Dobra, nie, wkurwi, idę po to. Czemu nic nie mówisz?
No bo muszę tego, bo stoję i ogarniałem sobie chlebki w ekwipunku.
Mhm.
Czemu masz rybę tu?
Bo wziąłem wiadro z rybą.
<laughs> Puść rybę.
To ona zginie.
No nie! Mateusz, rybę ratuj! Rybę ratuj!
Wyjebane ryby!
No ratuj rybę!
Nie, nie spychaj mnie, błagam. Ratuję ją przed męczarnią.
Ty gnoju.
Żegnam.
No, teraz jak się budowało portal?
Zróbmy tak. Nie, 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 wiem, spokojnie.
Mhm. Teraz woda idzie tu. Pyk, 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 pyk. Nice, very nice. O jaki speedrun, speedrunna. A teraz masz czym rozpalić?
Myk!
Masz czym rozpalić chyba, nie?
O kurwa. No jesteśmy już prawie w Netherze.
Prawie dobre miejsce, Mateuszku.
Dobra, jeszcze tylko jedną rzecz sobie zrobię.
Tarczę?
Tak.
To możesz mi też zrobić, jak masz żelazo.
Tarcza.
Nie wiem, czy masz tyle żelaza.
Mam. I co teraz?
Plum. Teraz nie spaść do lawy. Dobra, jesteśmy w miarę normalnym miejscu.
Dobra, jest... Dobra, glowstone normalny, netherrack normalny, moby nawet kurwa normalne, o dziwo. Tylko nie podłaź do nich.
O, o!
No i chuj.
Obronię cię! Ha! Zaatakowałem go.
Jakim chujem zdążyłem powiedzieć tylko nie zrób tego i ty to zrobiłeś?
Ja nie wiem, Mateuszku, to się tak... No musisz mnie bronić po prostu, wiesz.
Dobra, idziemy na plus, plus, czyli prosto.
Mhm, a pewnie do twierdzy byś chciał pójść.
Myślę, że twierdza może się zmienić. Nic innego kurwa nie widzę jak na razie. Nawet nie zbieram złota, żeby sobie tam, wiesz...
A to nie chcesz hełmu zrobić, żeby cię świniaki nie tego?
Wystarczą buty, wystarczą buty.
A buty, no w sumie mogą być buty.
Ale dobra, no to leć kopać tam po prawo miałeś, to ja pójdę to.
Dobra, pójdę, wykopię w takim razie to po prawej.
No ale powiedz mi cokolwiek, już doszedłem do Netheru, już mi się kurwa należy.
Ale no to za szybko byłyby te podpowiedzi, Mateuszku.
Niby takie proste, nie kurwa za szybko, tylko ja już myślę, że zdobyłem to, co powinienem zdobyć. Mów mi teraz, o co chodzi.
Ile muszę mieć złota na tego, na buty?
29 chyba, czekaj. 9, 9, to jest 18, 36. No to niezłe 29, kurwa, nie wiem skąd się to wzięło.
<laughs>
Nic kurwa dziwnego nie widzę. Znaczy ja już wiem.
Dobra, zrobiłem buty, Mateuszku.
Ja też już zaraz będę.
Już jestem bogatym człowiekiem. Nie wiem, gdzie ty jesteś, co prawda, ale...
A, myk, myk, spoko, zaraz cię mnie zobaczysz, spoko, spoko.
Zaraz cię zobaczę, mówisz. Co ty już twierdzę znalazłeś w tym czasie, bo ty jesteś taki speedrunner.
No i tak, idziemy. Nie, jesteśmy na minus minus, jesteśmy na minus minus, tu może coś być niedaleko. Dlatego wolę się spojrzeć, bo nie będę się bał w Entities, bo jestem debilem i nie znam tego sposobu dobrze.
Mhm.
Dobra, już mi możesz powiedzieć, już mi możesz powiedzieć, już mi możesz powiedzieć.
I wtedy potek, którego nie masz. Nie, no jak ci powiem, to będzie za łatwo.
Kurwa, błagam, powiedz, bo na razie nic się nie stało i mówisz, że Nether to bliskie, no to jesteśmy w Netherze, no to już chyba kurwa ogarnąłem tyle, ile musiałem.
No tylko wlazłeś do Netheru, Jezus, na co ty liczysz, że co wejdziesz i od razu wszystko się będzie działo?
O, chyba tak na to liczę, no. Chciałbym tak, żeby w życiu było, że mówię pyk i wszystko się robi. No proszę, kurwa! Błagam!
Mateuszku, nie mogę ci tak łatwo podpowiadać, co się dzieje.
Czemu?
No bo to jest banalne.
Banalne to było jakby crafting, kurwa, nie wiem, śmiał się ci w ryj.
Już ci podpowiedziałem raz, tak? No
No mówisz o Netherze, mówisz, że banalne, a już jesteśmy w Netherze, co jest podejrzane w chuj.
to jest banalne, w sensie banalne dla ciebie, bo ty robisz speedruny. Dla mnie może nie byłoby tak banalne.
No to albo bastion, albo twierdza i teraz kurwa, nie wiem, jak znajdziemy twierdza, będzie chodzić o bastion, to się chyba zaklepie.
Inaczej, ja nie znam metody na chodzenie na, wiesz, na twierdzę ani na nic, bo nie znam tamtych plusów, minusów, co ty tam robisz.
Dobra, czekaj.
Tylko ty to znasz.
Ile mi dałeś drewna? Dobra, dałeś mi drewna wystarczająco, chodź, popłyniemy, kurwa.
Co mam robić? Łódkę?
Tak, popłyniemy.
Cokolwiek.
No już ci cokolwiek powiedziałem.
Dobra, tam nie ma.
Ty będziesz teraz chodził i co minutę będziesz mówił no cokolwiek, no cokolwiek.
Nie, to nie, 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 nie. No to powiedz cokolwiek plus. Ja myślę, że to będzie fair ze względu na to, że już jesteśmy w Netherze.
<laughs> Ty, ale co ty jesteś, polski rząd? No powiedz, a potem powiedz plus.
Tak, kurwa.
Wszystko co musi być z plusem?
Tak!
Nie.
Błagam, daj mnie kurwa info jakieś.
Muszę zjeść.
No nie, musisz zjeść. To zjedz siura, gościu, nie mówisz mi nic. Proszę, no kurwa, to z Netherem. No blisko, blisko. A chuj, jesteśmy w Netherze i nic się kurwa nie stało, nawet świat nie wybuchł.
Jesteś nubem, że się nie domyślasz po prostu. Jesteś nubem.
Speedrun. Nie, musimy kurwa, że portal do endu się robi z 3 kurwa zamiast z 9, bo się chyba zesem. Nie no, związane z Netherem, związane z Netherem.
Nie no, portal do endu nie tak hardkorowo. Tyle mogę ci powiedzieć, że o, to będzie twoja podpowiedź plus, że nie.
Jest bastion.
Portal do endu nie.
Jest bastion.
Co?
Jest bastion. Jest bastion.
Dobrze. O, mówię, mogę ci powiedzieć, że portal do endu nie, bo to trwało zbyt długo, zanim byśmy tu weszli, znaleźli jakieś pałki, coś tam, coś tam. Nie, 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 nie.
Dobra, ale Nether już ci kurwa nie przeszkadza, spoko.
No nie, Nether mi nie przeszkadza ani trochę.
Okej. Dobra.
Ha!
Szkoda, że nie Bridge, bym to zrobił szybciej. A tak to nie wiem, czy dam radę.
Mam tu też zeskoczyć?
Nie, nie, nie musisz, w sensie kurwa będą świnie bić, gościu.
Nie no, nie będą cię bić świnie.
A? Będą.
Słyszę świnie. O, jest skrzynka!
Nie otwieraj jej, broń Boże, kurwa, błagam cię.
A jak otworzę? Ja zbuduję się...
To wszystkie świnie polecą na ciebie i zginiesz.
A jak się zabuduję drewnem? Mateusz, uciekaj!
Kurwa, tak ładnie miałem wszystko zrobione już. Akurat czarna się musiała zrespić.
Świnie się zagrowały na ciebie jakoś.
Wiem, wiem, no przez tą czarną świnkę, co tam była.
Posłyszę je. Kto...
Tak, one są tutaj ściśnięte.
A!
Spokojnie, spokojnie. Gdybyśmy mieli złoto, to mnie zajął czymś.
Ty, ej, możemy zabić je to stąd.
Ale nie trzeba ich... Dobra, w tym momencie ginę raczej już na 99%, chociaż.
Czemu?
No bo kurwa gonią mnie jebane.
No to zabijmy je.
Nie opłaca się, bo musimy z nimi handlować.
A co chcesz z nimi handlować?
Tylko ciemne możesz rozwalić, bo...
Konkretnie. Tam masz złoto.
Ale nie mam... Kurwa, nie mamy... No tak, rip run, że tak powiem.
Ja mam jedno żelazo, ile ty masz?
No, nie mam.
W ogóle? Dobra, to ja wezmę ze skrzynki jakiejś.
O kurwa! O kurwa!
Co?
Krystianku, spójrz na mnie szybko.
O! <laughs> Dobra, nieźle widzę.
Dobra, jednak da radę złota trochę wziąć. Mam dwa bloki, więc jak podlecą świnie, cały czas jestem bezpieczny. Dobra, jest gitara, jest gitara. Dobra, dwie mi stykną i trochę pohandluję.
Dobra, jestem Mateuszko. Mam mieczyk żelazny, jakby cię to interesowało.
Nie, spoko. Spoko, spoko, spoko. Nie, nie, mam. Ważniejsze dla mnie jest teraz, żeby to.
Uważaj, ona tam na ciebie idzie. Ta pod tobą próbuje cię tam ćmoknąć.
A, dobra, spoko, spoko, spoko.
A tam to złoto wydobyłeś, tak?
No, chodź do mnie. Tak, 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 chodź do mnie, bij mnie. Bij mnie, świnio.
A ta skrzynka na środku bardzo korci, wiesz? A ten skąd się tu wziął? Czy ty tu złota szukasz?
Dobra. Inaczej, ja zrobię tak. Ja zrobię tak.
Uważaj, strzela jakaś w ciebie.
Idziecie. Nie, oni są zjebani.
O, wskoczyła do ciebie, Mateusz.
Odejdź! Kurwa, to ta świnia do mnie skoczyła? A jest w dupie.
Tak, ta co do ciebie strzelała.
Dobra.
<laughs> Ale się tam bawicie.
Dobra, ginie. Nie, bo chodzi o to, żeby one się wymieniały tutaj.
O, idzie do ciebie z mieczem.
No nie wierzę, kurwa. Dobra.
Nice. Masz, jeszcze chleba ci rzuciłem.
Nie, całe złoto wpadło do lawy, kurwa! Jaki fart po prostu, nie wiem.
<laughs>
Nie, musiałem je skopać jeden w dół no dwa w dół i jeszcze gravel rzucić, żeby podnosić temy. Dobra, to jest tragedia, tragedia. Dobra, powiedz mi, o co chodzi, bo już nie mam tego odratować. Bo nie mam złota. W sensie nie ma bloków już tylu. Powiedz o co chodzi. Powiedz, o co chodzi, błagam.
Dobra, chodź Mateusz, ja mam dla ciebie jeszcze złoto.
Błagam, powiedz, o co chodzi. Już nie chce mi się tu próbować.
Dobra, chodź, tu ci powiem, chodź, masz, masz.
Dobra.
Tu ci rzucę tylko złoto.
No, dawaj, dobra, do trade'ów. Co kurwa? Nie no kurwa, co?
<laughs> Twój datapack to brak datapacka. <laughs>
Skurwa!
Pierdolę cię, siema. Nie, kurwa, nie!
Byłem ciekaw, kiedy się domyślisz, że tylko kręcę.
Nie! To byłeś ciekaw, nie! Kurwa, w nederze, nie, kurwa!
A tak się zastanawiałeś, kiedy zrobisz coś, gdzie będzie tego? Ja wiem, że któregoś razu w końcu zrobisz, że nie będzie datapaka. No i dzisiaj nie było datapaka akurat.
Zrobiłeś mi krzywdę, skurwysynu.
<laughs> A ty tak chodzisz i no, sprawdźmy tu, sprawdźmy tamto, no, a tutaj złoto, no, podpowiedz mi, nether, o! I najlepsze jest to, ja ci mówię, no, Mateuszku, nether to może być dobra opcja, ty. Dobra, tyle chciałem wiedzieć, a ja takie, okej, powiedziałem może, ale ty twardo okej.
No bo powiedziałeś, kurwa, ja się już podnieciłem.
<laughs> Brawo, Mateuszku, dziękuję ci ślicznie.
Bez sens.
<laughs>
Pierdalaj. Ale mnie boli dupa. Szczerze myślę, że jeszcze tego, jakby tej karty z UNO nie wykorzystasz. Wjebałeś mi ją w pysk.
A tu jednak. A, piękne.